Siema, siema, cześć, cześć, SnowRunnerzyści, witam bardzo serdecznie. I dzisiaj porównanie dwóch Taig, czyli Tayga sześćdziesiąt cztery trzydzieści sześć i Tayga sześćdziesiąt cztery pięćdziesiąt pięć B. I słuchajcie, dla uproszczenia na tą Taigę sześćdziesiąt cztery pięćdziesiąt pięć B będę mówił po prostu Tayga B, a na tą Taigę będę mówił po prostu Tayga, Tayga i Tayga B. No i słuchajcie, to mam dwie stokowe Taigi kupione, no i zobaczmy porównanie na przykład silników. Czyli tutaj mamy najmocniejszy, aha właśnie, zanim porównanie silników, to tak, mm, A W D zawsze włączone, blokada zawsze włączona, zgodność z podłączeniem, przy-, można przyczepy podłączać, moduł sejsmiczny mm, i trzysta trzydzieści litrów. Przy Taidze B mamy też trzysta trzydzieści litrów. E, też zawsze A W D włączone, blokada zawsze włączona, też można podczepiać przyczepy, też jest wibrator sejsmiczny, więc mamy tutaj to samo. Dobra, silnik. Silnik, najmocniejszy silnik to jest, ym, trzysta trzydzieści T. trzysta trzydzieści T, czyli to jest silnik S. Silnik S i trwałość, mamy dwie kropki do końca trwałości i trzy kropki. Dobra, ale jeszcze zobaczymy, czy na skrzyni biegów, jak damy terenowa, nic się nie zmienia. Dobra. Dobra, przechodzimy w takim razie na Taigę B. Silnik. Ten sam silnik. Mamy moc silnik S. Wszystko to samo, tak prawdę mówiąc. Silniki tak samo się nazywa, nazywają, taką samą moc, a przy zmianie na terenową skrzynię biegów to samo, nic się nie zmienia. Dobra. Taiga. Zawieszenie. Zawieszenie wyższe. Taiga B to sa-, Taiga B to samo. Też zawieszenie mamy wyższe. Dobra. To jak już jestem tutaj, to opony w takim razie. Opony błotne. Słuchajcie, opony błotne, kulki pięćdziesiąt cali. Yy, przy Taidze to była Taiga B, Taiga zwykła. No widzę, że troszkę Serby poszły po rozum do głowy, jest mniejsza kolekcja opon do wyboru i bardzo dobrze. Yy, ale słuchajcie, opony błotne pięćdziesiąt jeden cali. O jeden cal większe opony. Dobra. Yy, koło zapasowe, jeden i drugi w tym samym mo-, może mieć, ale snorkel tutaj zobaczmy, no dość wysoko ma. A zobaczmy, jak wysoko ma Taiga B. Mm.
No na podobnym poziomie. Bardzo podobnym poziomie. Dobra, i teraz słuchajcie. Największe różnice to są w tych dodatkach. I teraz tak, tutaj mamy mm, ciężki żuraw. Mamy no, możliwość długich kłód przewożenia. Tutaj no, płaska platforma, dodatek serwisowy, yy, krótkie kłody, yy, moduł wibracyjny, sejsmiczny, yy, platforma burty, zbiornik paliwa, yy, H D S, H D S, to no, podnośnik, no i niskie, wysokie siodło. I teraz słuchajcie, dam sobie tutaj żuraw załadunkowy. I do tego zobaczcie, jak chcę teraz dodać burty, to burt nie mogę dodać. Bo jak dodam burty, to automatycznie żuraw załadunkowy mi tutaj wypada. I słuchajcie, w takim razie Tayga B, to jest największa różnica właśnie tu. Ciężki żuraw, możliwość długich kłód jak najbardziej, płaska platforma i zobaczcie, że tył jeszcze wystaje poza tą płaską platformę, dodatek serwisowy, średnie kłody, krótkie kłody, moduł sejsmiczny, burty, zbiornik paliwa, żuraw, niskie, wysokie siodło. No i jeszcze, słuchajcie, dodatek, można dać Tajdze koło na górę zapasowe i to jest bardzo ważne, bo jeżeli koło zapasowe damy sobie, damy sobie w tym miejscu, tu jest koło zapasowe, jeżeli tutaj damy koło zapasowe, to będziemy mieli dwa koła na ciężarówce zapasowe. Tylko że to wtedy nie pozwoli nam na najlepszy wariant tej ciężarówki, czyli najlepszym wariantem to jest podnośnik, czyli żuraw załadunkowy i do tego burty. I zobaczcie, i to powoduje, że Tayga B w porównaniu do Tajgi jest yy, lepszą ciężarówką, bo możemy sobie ciągnąć przyczepę, yy, mamy na pace burty i mamy do tego jeszcze żuraw załadunkowy i to jest po prostu... Yy, tego brakuje, tego od początku gry brakowało w zwykłej Tajdze. I podjadę sobie jeszcze zwykłą Tajgą i zobaczcie, to jest największa różnica. Tutaj nie tylko ta kabina jest mniejsza, jeżeli chodzi o... O, widzicie, kabina jest mniejsza, ale ona jest troszeczkę jeszcze dłuższa, nie? Mm, o, czekajcie, czekajcie, tu jest przód. Już czekajcie, czekajcie, jak tak podjadę idealnie, to wiecie co? To chyba dopiero jak w kamerę wejdę, o, do, nie, jeszcze. Jak wejdę w kamerę, o, czekajcie, jak w tryb aparatu wejdę, dobra. Wejdę sobie w tryb aparatu. O, wolna kamera.
O, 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 o. To tu ewidentnie widać, słuchajcie, ewidentnie widać, że ona jest, ona jest trochę krótsza od, no niedużo. Najbardziej, największą robotę to robi, tak prawdę mówiąc, kabina. Bo kabina w Tajdze B jest tylko na dwa miejsca, a tutaj jeszcze mamy dodatkowo tą kabinę taką większą z tylnymi siedzeniami. Tu właśnie ten żuraw ładunkowy, no niestety się nie, no w niej się nie mieści, w Tajdze B się mieści i to jest największa, największa różnica. Hmm, aha, jeszcze tutaj chcę jeszcze podjechać, zobaczyć. O. Tutaj jeżeli chodzi o, wiecie co, jeżeli chodzi o ramę, to rama jest minimalnie, minimalnie, to nie ma, to nawet nie, nawet powiem wam nie, nawet rama jest taka sama. Rama jest identyczna, największą robotę to robi ta kabina. Kabina w Tajdze B jest po prostu mniejsza i przez to możemy ten żuraw mieć. Ale słuchajcie, ale zwróćcie jeszcze uwagę na jedno. Bo ja sobie muszę o tak tutaj zjechać z tym, z tym, tym. Zwróćcie jeszcze uwagę na jedno, na rozstawienie osi. O, może, może przy Tajdze B będzie to lepiej widoczne. Mianowicie jeden cal mniejsze opony. I ja mam wrażenie, że tutaj ten prześwit pomiędzy przednią osią a dwiema tylnymi jest o wiele większy niż w, niż w Tajdze. W Tajdze B jest większy. Tu mam wrażenie, że ten prześwit, jaki jest, jest większy. I to chyba nawet tutaj tak jak się zobaczy, to chyba tak nawet widać, że tak jest, jest mniejszy ten prześwit. I to powoduje, że w niektórych warunkach offroadowo ta Tajga, Tajga od Tajgi B lepiej się będzie spisywać. Ale ja przygotowałem taki teścik, który wam teraz pokażę. Zobaczcie, tu mamy dwie Tajgi. Tajgę i Tajgę B. Po lewej Tajga, po prawej Tajga B. Te same zestawienia, czyli najmocniejsze silniki, snorkel, opony błotne, te kulki, tutaj o jeden cal większe, tu o jeden cal mniejsze. No i jadę tutaj na niskim biegu w plusie, bo jak się jedzie na automacie, to w różnych miejscach się przełącza ten automat, a jak ja jeszcze bym klikał, to te czasy by były, nie szłoby to dokładnie tego sprawdzić. W każdym razie zobaczcie, że jeżeli chodzi o tajgi, one bardzo podobnie sobie radzą w błotnych warunkach. Jest duże prawdopodobieństwo, bardzo podobnie sobie radzą, bardzo podobnie. I tutaj też widać na takim porównaniu, że ten rozstaw kół jest większy w Tajdze, w Tajdze B. I tutaj też, też to widać, jeżeli chodzi o Tajgę na tym porównaniu, to jest tam różnica.
Tayga ma większą kabinę, mniejszy rozstaw między osiami, między przednią osią a tylnymi, a Tayga B większy. No i offroadowo Tayga, Tayga sobie lepiej radzi od Taygi B, ale jest jeszcze jedno halo, nie? Jeżeli chodzi o skręt, to Taygą, zobaczcie, tutaj dojeżdżam, minuta dwadzieścia sześć, Taygą B nie byłem w stanie tutaj się złożyć ten zakręt, bo niestety ona przez to, że ma bardziej większą odległość między osi, no to gorzej skręca i to czuć, jak się jeździ, czuć jak się jeździ, jak ja jeździłem nią w koopie, to czułem, że po prostu skręcać trzeba po prostu nawinąć czasami dwa razy, ale z kolei fakt, że ma się ten podnośnik i do tego jeszcze burty, i do tego jeszcze przyczepę, to jest mega plus, mega plus dla Taygi B. Więc słuchajcie, moi drodzy, jak dla mnie Tayga B rewelacyjny pojazd, troszeczkę offroadowo gorszy od Taygi, ale i tak na bardzo wysokim poziomie. Dobra, to tyle w tym filmie, mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia w następnym. Z tej strony RizRox, siema, yo!